No to jest piosenka chyba. Te, te, te. Tu brudasy tego typu, tu nie myje się tego typu, boję się wody tego typu, ja tu nie wiem, o co chodzi tego typu, smutna żaba, niech się uczy polskiego i ortografii, film z humorkiem jest frajer i będzie frajerem tego typu, a Jimmy to nie wie co ja tego typu, co tam jest tego typu, a Mig, Zosa, to, te, Asia, te, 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 na, na, na. <laughs> Asia B to jest taka dzika tego typu, ja ci się to, a mocny full tego typu, on taki mocny full wciąga w nocha do tego typu, a Ryszard, tego typu, Ryszard to Ryszard, taki frajer tego typu, Andy One, pierwszy raz angielski użył tego typu, a Daniel to nie wiem co, jak tego typu jest kaczuszkiem tego, Mateusz Rzepczyński jest ciotą tego, la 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 la. Spinel to jest taka pizda, jaka ja jest tego typu. Tu wszyscy są pizdami, frajerami tego typu i pływamy sobie. Oni reklamują mój kanał tego typu, dla nich klaszczemy tego typu. <laughs>